Dzień dobry Państwu. Kolejny dzień w Rumunii. Ciężko mi się do tego przyzwyczaić. Bukareszt. Bukareszt, nałożyłem inną koszulkę, czyli tą samą, tylko w kolorze czerwonym. RPOI. I widzimy tu takie jakby duże rozwarstwienie. Są luksusowe niektóre, prawda, budynki, a tam rudery. Rudery, flaga rumuńska tutaj. Mam nadzieję, że widać. Rudery i pałace. Taki obraz roztacza się przed turystami. Troszeczkę szokujące, taki bogactwo z biedotą. Duże rozwarstwienie społeczeństwa i duża różnica w tych budynkach. No, jest to po prostu... A są tu nasi antykomuniści, są to no, jakieś tam siły antybolszewickie, antymasońskie, antysorosowskie. Poza tym co? No, widać, że będzie Judas Priest, tak, Rotting Christ, impreza metalowa jakaś się tu szykuje. Ogólnie wszystko jest gigantyczne, ale na szczęście jest bardzo ciepło. Cieplutko. No i wiadomo, bezdomni. Bezdomni. Bezdomni mieszkają, a obok bawią się bogaci w barach, którzy nic z tego nie robią. Taka jest Rumunia. Tu mamy wypieki. O, to są takie ich wypieki. Pizza. Takie jedzonko na każdą kieszeń. Na szczęście. Bo oni tam żyją jakoś. Ale jest to Widać dużą przepaść. Dużą przepaść. No i Rumunia wygląda tak jak trochę Praga, czyli takie miasto, które nie zostało zniszczone przez II wojnę światową. Jest dużo zabytków. Podejrzewam, że Warszawa by podobnie wyglądała. Też miała takie budynki. Jednak Niemcy zniszczyli całą Warszawę doszczętnie i praktycznie nic nie zostało z Warszawy. Warszawa jest budowana od zera. Tam małą staróweczkę odnowiono, tak żeby było coś. Ale ogólnie właśnie myślę, że takie budynki dominowały z XVIII i XIX wieku budowle. Praga i w Rumunii, słuchajcie, widać, że wszystko jest tutaj naprawdę stare, monumentalne, może nieodnowione i w tym problem. Piękne, piękne budowle, piękne rzeźby epoki minionej, różnych epok. Tu mamy jakieś właśnie a wszędzie flagi, są mistrzostwa, flagi są narodowe Rumunii, rzeźby, tam cerkiew w oddali, złota kopuła. O, Romania. Romania, Romania. No. Tak wygląda Bukareszt. Bukareszt. No w Polsce takie mało znane. Bukareszt jest mało znany raczej, ale my jako ekipa PCDN Jesteśmy tu w Bukareszcie i chcemy wam pokazać te same, słuchajcie, Glovo, jakieś tam imigranci, nachodźcy o różnych kolorach skóry rozwożą jedzenie, czyli ta sama mafia, co w Polsce rządzi i tu w Rumunii, ale Rumunia czymś się różni. Ma inną architekturę. Tak. Naprawdę taką troszeczkę gigantomanii, można powiedzieć. Wszystko jest takie ogromne, gigantyczne. Na przykład ten Grand Hotel Bukareszt, Bucharest. No. O. Potęga. Kloc. Tu mamy znowu fontanny. A nawet to chyba ta pierwsza fontanna, którą tutaj znaleźliśmy. Tak, to miejsce. Z tą. O, to jakieś zamki. Fajnie to wygląda. Z Bukaresztu dla Państwa mówił. Spacerek robił Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce. Hej.